Witajcie w 90. odcinku programu Co w Kosmosie. W dzisiejszym odcinku usłyszycie o brakującym licie, burzach na Neptunie oraz sygnale z najbliższej planety pozasłonecznej. Zaczynamy od problemu, z jakim do tej pory borykają się astronomowie. W czasie Wielkiego Wybuchu około 13,8 miliarda lat temu powstały jedynie trzy pierwiastki: wodór, hel oraz lit. Na podstawie modeli wczesnego wszechświata naukowcy są w stanie określić, ile faktycznie powstało tych pierwiastków. Lecz gdy zmierzymy ich występowanie w obecnym wszechświecie, okazuje się, że lit powinien być częściej spotykany w kosmosie. Ilość wodoru i helu zgadza się z obliczeniami. Odpowiedź na to, gdzie podział się ten brakujący lit, znaleźli astronomowie z Uniwersytetu Karoliny Północnej, Uniwersytetu Montrealskiego oraz Los Alamos National Lab. Obserwowali oni dwa układy, w których gwiazda zakończyła już swoje życie i pozostawiła po sobie białego karła. Układy te powstały ponad 9 miliardów lat temu, na długo przed powstaniem naszego Słońca. Obserwując te dwa białe karły, naukowcy zauważyli, jak pozostałości po ciałach z tych układów spadają na powierzchnię białych karłów. W czasie tych zderzeń wykryli oni znaczne ilości litu. Możliwe, że pierwsze planety, jakie powstały we Wszechświecie, były bogate w lit. Lit ten może być tym brakującym w kosmosie litem. Aby mieć pewność, że to właśnie w pierwszych planetach znajduje się brakujący lit, astronomowie będą prowadzić dalsze obserwacje, które pozwolą na potwierdzenie tej teorii. Zostawiamy brakujący lit i przenosimy się do Neptuna, na którym astronomowie zauważyli nietypowe zachowanie wirów w atmosferze. Pierwsze zdjęcia burz na Neptunie widocznych jako ciemne plamy zrobione zostały dzięki sondzie Voyager 2, która w 1989 roku przeleciała koło Neptuna. Od tamtego czasu obserwacje Neptuna prowadzone są przez teleskop kosmiczny Hubble'a, który jako jedyny jest w stanie obserwować tą planetę z dostateczną rozdzielczością. Podczas 30 lat obserwacji tej najodleglejszej planety okazało się, że w przeciwieństwie do Jowiszowej Wielkiej Czerwonej Plamy, burze na Neptunie nie są czymś stałym. Pojawiają się one w okolicach biegunowych, skąd następnie powoli przemieszczają się w stronę równika, gdzie zanikają. Wiry te powstają w wyniku oddziaływania sił Coriolisa, które są silniejsze bliżej bieguna. Przy równiku, gdzie siły te słabną, nie są już w stanie podtrzymać wiru. W 2018 roku astronomowie zauważyli pojawienie się nowego wiru na półkuli północnej. Od tamtego czasu burza powoli przesuwała się w stronę równika. Lecz w sierpniu 2020 roku burza ta ku zaskoczeniu naukowców zmieniła kierunek i zaczęła się cofać w stronę bieguna. Mniej więcej w tym samym czasie zauważono również pojawienie się drugiego mniejszego wiru. Naukowcy sugerują, że ten mniejszy wir oddzielił się od większego. Ten podział burzy mógł być przyczyną, dla której duży wir zaczął się cofać w stronę bieguna. Astronomowie będą dalej przyglądać się temu wirowi z ciekawością, jak zachowa się on dalej.
Z Neptuna przenosimy się do Proximy Centauri, czyli najbliższej nam gwiazdy. Oddalona jest ona od nas o 4,2 lat świetlnych. Wokół niej krążą dwie planety, jedna gazowa, druga skalista. W drugim kwartale 2019 roku teleskop Parkes w Australii, obserwując Proximę Centauri, wykrył nieznany dotąd sygnał radiowy. Do tej pory większość podobnych sygnałów szybko było identyfikowanych jako ziemskiego pochodzenia. Były to na przykład sygnały z przelatujących satelitów czy zakłócenia pochodzące od naziemnego sprzętu. Tym razem jednak nie udało się wykryć źródła tego sygnału, jeśli miałby on pochodzić z Ziemi. Lecz mimo wszystko sygnał ten raczej nie pochodzi od inteligentnego życia zamieszkującego najbliższą nam planetę pozasłoneczną. Same planety nie są raczej zbyt gościnne dla życia. Pierwsza jest gazowym olbrzymem, a druga, choć znajduje się w strefie zamieszkiwalnej, najprawdopodobniej dawno temu straciła swoją atmosferę przez wiatr słoneczny. Jak na razie informacje o tym dziwnym sygnale nie są jeszcze oficjalnie potwierdzone. Niedługo powinien ukazać się pełnoprawny artykuł opisujący to odkrycie. I to wszystko w tym odcinku. Jeśli się Wam podobało, to polubcie ten film i zasubskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić następnych odcinków. Zapraszamy Was również na naszą stronę internetową. Na razie i do usłyszenia za tydzień.